Cześć, tu Bartek Cerkaski. Minął już dość spory czas od ostatniej mojej aktywności w naszych social, stomatologicznych social mediach i przyznam z pokorą, że chyba trochę zaniedbałem to systematyczne publikowanie. Ale jednak zapewniam Cię, że ten czas medialnej ciszy w całości wypełniony był pracą nad takim długo przygotowywanym i obiecanym i zapowiadanym cyklem o otwieraniu terapii kompleksowych w praktyce stomatologicznej. I dzisiaj właśnie przyszedł ten dzień, w którym otrzymujesz pierwszą część obszernego raportu, w którym na trzydziestu dwóch stronach poznasz najlepsze strategie i praktyki zarządzania relacją z pacjentem, które motywują do podjęcia terapii kompleksowych. W największym skrócie to są wyniki takich kilkumiesięcznych badań, rozmów, wywiadów z liderami rynku stomatologicznego oraz praktykami, którzy z sukcesami wdrażają strategię świadomego prowadzenia praktyki stomatologicznej. I jak zagłębisz się w lekturę tego raportu, będziesz mógł poznać tajniki osiągnięcia mistrzostwa, które stosują na co dzień w ramach zarówno małych gabinetów, jak i dużych klinik. I kilka tygodni temu poprosiłem o podzielenie się waszymi doświadczeniami i powiem szczerze, że odzew był absolutnie niewiarygodny. Wypełniliście kilkaset ankiet, bez których nie stworzyłbym tego raportu, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję, że poświęciliście czas, posiliście twórczą energię. Słuchajcie, to jest po prostu niesamowite. Dziękuję tym, którzy dzielili się swoimi opiniami, uwagami, spostrzeżeniami w różnej formie, tak zaczynając od maili, przez czaty, a kończąc na, na komentarzach, o telefonach i, i, i tym, co, czym mnie wspomagaliście, żeby ten raport mógł powstać. Więc to opracowanie jest specjalnie dla Ciebie. Kliknij w link i pobierz ten raport, bo jest całkowicie za darmo. Słuchajcie, stomatologia jest nieco wyjątkowa pod względem sprzedaży, tak? Bo działamy trochę na pograniczu zdrowia i urody. Tak? Jednak wiele osób pytało mnie właściwie, dlaczego ja chcę mówić o otwieraniu terapii kompleksowych. Hmm. Dentyści i właściciele klinik chcą prowadzić interdyscyplinarne terapie, bo po prostu jest to dla wielu poczucie takiego ukoronowania ich edukacji, ich kompetencji, a równocześnie z drugiej strony nie do końca wiedzą, jak dotrzeć do pacjentów i skutecznie przekonać, że to, co proponują, jest dla niego dobre. I często skutkuje to tym, że pomimo, że nie wiem, zdobywają nową wiedzę, dokładają nową technologię, ale nie mogą jej w pełni wykorzystać i to budzi ich duże, duże, duże frustracje. I sam szczerze mówiąc pamiętam, że jak wróciłem z moich pierwszych szkoleń z okluzji i zupełnie nie mogłem zrozumieć, dlaczego pacjenci nie chcą poddawać się analizom, skoro mają ewidentny problem. I kończyło się tak, że inwestowałem swój czas i, i, i swoje pieniądze, wykonując niektóre czynności absolutnie za darmo, po prostu żeby pomóc pacjentowi. I gdzie na, na początku byłem pełen ambicji i, i nie wiem, robiłem to z dużą przyjemnością, ale bardzo szybko zacząłem tracić, nie wiem, satysfakcję i zacząłem tracić rentowność. Powiem szczerze, że nawet byłem bliski zrezygnowania z dalszej edukacji tej okluzyjnej i szczerze mówiąc nawet nie chcę myśleć, gdzie bym dzisiaj był, gdyby tak się stało. I więc wracając do meritum, dlaczego stomatologia kompleksowa? Stomatologia kompleksowa rządzi się innymi prawami niż stomatologia interwencyjna. Jest z tego wiele powodów, ale trzy z nich są absolutnie kluczowe. Po pierwsze, stworzenie takiego pięknego, zdrowego, trwałego uśmiechu w połączeniu z usprawnieniem funkcji i harmonii gryzienia zwykle wymaga dużo większej rehabilitacji niż pacjent zakłada. I zwykle jest on także nieświadomy tych swoich rzeczywistych problemów i przyczyn powolnej destrukcji swoich zębów i to rolą lekarza jest jakby mu uświadomić, z tym jest problem. Druga rzecz to jest, że terapie kompleksowe angażują wyższe finanse, większe finanse. Są najczęściej długotrwałe, są skomplikowane, wymagają działania na pograniczu wielu dyscyplin stomatologicznych, dobrej organizacji, dobrej koordynacji pracy zespołu. Jest to po prostu dużo większa, większe wyzwanie i dużo większa decyzja dla pacjenta. Ja często żartuję, że <laughs> jest to bardziej decyzja, z kim wziąć ślub, niż z kim, z kim pójść na piwo. Może nieładnie, ale oddaję tą rzeczywistość. Natomiast trzeci, trzeci powód, dla, dla którego stomatologia kompleksowa jest inna od tej doraźnej, to że do rzetelnej oceny tych rzeczywistych potrzeb, a nie tylko opinii i możliwych rozwiązań, konieczne jest przeprowadzenie pełnej, kompletnej analizy estetyczno-funkcjonalnej. I to są te główne trzy powody. I raport, który Tobie przekazuję, jest częścią całego programu Smile Journey Formula i skupia uwagę właśnie bezpośrednio na zasadach komunikacji i świadomego budowania podróży pacjenta, więc zamiast tylko przeglądać, będziesz mógł zdobyć świetny zestaw narzędzi i strategii do zaimplementowania i użycia, i użycia w codziennej praktyce i w swoim życiu. Czego się dowiesz?
Ile praktyk koncentruje się na terapiach kompleksowych? Tak? Kim są y, najbardziej właściwi pacjenci do leczenia w Twoich rękach i dlaczego aktywna segmentacja pacjentów jest kluczową strategią w terapiach kompleksowych? Jest pełen blok o sprzedaży w stomatologii, jakie typy są sprzedaży, czego najbardziej nie lubią dentyści kompleksowi, czym jest y, konwersacja otwarcia i dlaczego ona jest taka skuteczna, co najbardziej wstrzymuje dentystów, jak sobie z tym radzić, nie wiem, ilu nowych, a ilu stałych pacjentów decyduje się na terapie kompleksowe, jakie to ma znaczenie dla Ciebie. Znajdziesz też pytania, zadania mobilizujące, które zmuszą Cię trochę do refleksji, zainspirują do zmian. Także pobierz raport, on jest całkowicie za darmo. Wpisz komentarz, zadaj pytanie, jestem bardzo otwarty na dyskusję, podziel się swoją refleksją, a wkrótce przekażę Tobie kolejne informacje. Do usłyszenia.